Witam na moim stanowisku w Zakładzie Komputerów Zepsutych. Mamy dzisiaj przyjemność nagrać pierwszy odcinek PCodnowa Repair School, a właściwie PCodnowa, bo mówię PCodnowa, ale jako że angielsko, no na firmę mówię PCodnowa, nie PCodnowa, ale jako nazwa jest angielska serii, to niech będzie PCodnowa Repair School. Obiecałem pierwszy odcinek o detekcji zasilania i tak wcale nie będzie, bo się plany troszkę zmieniają. Jakby muszę nagrywać to, co akurat jest. Asus starszy troszkę, Pentium, ale może dlatego będzie właśnie fajny w tym odcinku. Podłączam zasilacz oryginalny. Zapala się tylko ta dioda. Brak reakcji na włącznik. Laptop jest już rozkręcony, to nie tajemnica. I laptop jest już po takiej serii działań, które ja nazywam podstawą serwisową. Co mam na myśli tutaj? Wyjęcie, włożenie RAMu, chociaż tu akurat RAM jest lutowany, także tego nie możemy zrobić. Wyjęcie baterii BIOS na powiedzmy 20 minut, żeby się rozładowała kondensatory na pewno, żeby się BIOS zresetował. Przeglądnięciu płyty tego jeszcze nie zrobiłem, także jeszcze może podstawa serwisowa nie jest skończona, ale na pewno RAM, na pewno BIOS. Jeżeli o czymś jeszcze zapomnę, to napiszę tutaj po prostu gdzieś o tu, co jeszcze tam w podstawie serwisowej trzeba zrobić. Na pewno luźne elementy poszukać po płycie, bo już tu widzę, że tuleja jedna zapiernicza, więc mogła narobić zwarć. Laptop leżał plus minus 2 lata nieodpalany, a więc różne rzeczy możemy się tutaj spodziewać. Tak to wygląda. Za chwilę będziemy przystępować do działania dalej. A i podstawa serwisowa, no właśnie, nie powiedziałem, ale powiem. Odpiąć trzeba wszystkie taśmy, przeglądnąć gniazda, czy są niewypalone i poskładać, no, zwłaszcza matrycę, ale nie tylko. Być może po prostu zwiecha na jakimś elemencie. Sugeruję właśnie płytę po wyjęciu przeglądnąć dosyć dokładnie, zwłaszcza gniazdo matrycy, to tak szczególnie. Nawet klawiatura po zalaniu może powodować brak uruchomienia. To jeszcze sprawdzimy. Natomiast porty USB też. Zwarte piny w USB, zwarte piny HDMI, zwarte piny w gnieździe na kartę SD. Mogą unieruchomić płytę, mogą nawet spalić most. Dodatkowo ta folia może nam pomóc w diagnozie. Jeżeli coś byłoby zwarte i wypalone, to zmarszczy folię i będzie widać, że się grzało. To jest wszystko ok, porty też są ok. Jeszcze raz resetuje się BIOS, bo może za krótko go resetowałem. Zwróćcie sobie na to uwagę, kiedyś miałem komputer, który nie odpalał.
I było tak, wyjęliśmy baterię, włożyliśmy baterię, ale no nie odpalił. Ale tak samo, gdzieś tam diody świeciły, próbował odpalać, ale bez obrazu. Jako że nie poszedł za pierwszym strzałem, no to trafił na półkę, żeby poczekać na swoją kolej, no bo kolejka jednak jakoś obowiązuje, był szybko diagnozowany, żeby ewentualnie części zamówić. No i co się okazało, że leżąc na półce 2 dni z wyjętą baterią, komputer się odpalił normalnie, więc dajcie parę minut na ten BIOS, bo może być zwieszony. Próba bez podłączenia klawiatury, natomiast podłączony jest łącznik. Jest to samo. I bez baterii BIOS, całkiem bateria jest wyjęta. Zrobię jeszcze próbę z baterią jedną, być może bez baterii nie pozwala wstawać ta płyta. Choć w to raczej wątpię. Dioda pracy się świeci cały czas. A to świadczy raczej o tym, że przycisk jest, że to jakby przycisk nie ma nic do tego, bo można powiedzieć, a dlaczego nie sprawdzisz przycisku? Faktycznie przycisk może być uszkodzony, trzeba go na początku zawsze sprawdzić, czy jest na nim 3 V. Natomiast w tym wypadku, gdzie dioda pracy, jeśli to się tylko ładowanie świeciło, a nie praca, to bym nic nie mówił. To trzeba sprawdzić włącznik bezwzględnie. Natomiast teraz ja sprawdzam płytę z baterią, jeżeli nie, to przechodzimy do jakichś dalszych diagnoz. Mały update'ik jeszcze, bo wyjąłem płytę. Procesor się zagrzał. Procesor pracował, nie kręcił się wentylator, dlatego nie było tego wiadomo, nawet matryca się nie podświetliła. Procek pracujący to już coś znaczy, nie jest bardzo gorący, jest po prostu lekko ciepły. Zrobię tę próbę z baterią jeszcze raz, a natomiast następnym krokiem będzie programowanie BIOSu. Jako że nie ma żadnych zmian, no ja bym jednak zrobił BIOS. Okej, jako że to jest... Kurde, zabij mikroskop. Jako że to jest filmoporadnik o w miarę prostych, znaczy no, może mam nadzieję, że będą coraz bardziej skomplikowane, natomiast w miarę proste usterki, które być może jesteście w stanie zrobić sobie sami w domu. To tak, polecam wyjąć baterię BIOSu do wylutu BIOSu. Namierzyć kość. Jak namierzyć kość? Zwykle, zwłaszcza w starszych laptopach, kość wygląda tak. Nie jest to typowy tranzystor, jest troszkę większa, o budowach prawdopodobnie SOT 8. Często blisko, blisko mostu, chociaż w tym wypadku nie. Bo most mamy tutaj, jakoś mamy tutaj, ale często jest w okolicy mostu. Druga sprawa, jeżeli były dwie kości, bo wsad KBC byłby też na kości drugiej, to kość większa jest kością BIOSu. Po czym rozpoznać w miarę łatwo? Ja wam tego tak łatwo nie pokażę, choć może. Marki typu Winbond, typu to są kości pamięci typu SPI. W obudowach SOT 8 SPI 25. Po czym jeszcze rozpoznać kość, no bo wsad KBC może mieć taki sam też Winbond, obie mogą mieć Winbonda. Większa kość będzie kością BIOSu, często rozmiary typu 32, 64.
W nowszych 128, a nawet 256 megabitów. To na megabajty daje tam w przeliczeniu, trzeba sobie podzielić na 8 i każdy wie, o co chodzi. Dobra, może tak pokażemy to. Kość BIOSu można zdjąć bez mikroskopu, nie ma z tym problemu. No ja jednak mam mikroskop, to z niego skorzystam. Dla ułatwienia zdejmowania, zwłaszcza jeżeli ktoś ma małe doświadczenie z lutowaniem, sugeruję pocynować cyną bezołowiową nóżki układu. Kurde, mam brudny grot. Coś mi tu się przykleiło, ale dobra. 380 stopni ja mam ustawione. W miarę się to łapie. Nie ma tragedii. Co mi się tu do grota przykleiło? Kurczę, muszę wyczyścić. Myślałem, że coś śmierdzi spalenizną na serwisie, a to już wiem co. No, troszkę za dużo, ale zaraz sobie to ogarniemy z pomocą topnika. Mówił wyjąć baterię, a nie wyjął. Przed uruchomieniem wyjmiemy. Może się to przydać, bo może z baterią nie odpalać BIOS. Przynajmniej tak mi to kiedyś powiedział. Może nie ma racji. No kurde, za dużo cyny sobie naładowałem. Chciałem być dobra, a nadgorliwość gorsza od faszyzmu. Okay. Dobra, bateria poszła. Stacja. Troszkę teraz duży nawiew i rozgrzejemy płytę w całym tym miejscu. Staram się grzać z prawej strony do lewej, w stronę kamery właśnie, żeby nie przypalić tego gniazda, co jest tu. W przeciwnym kierunku grzeję. Dobra, teraz się trochę uspokajam. Znowu 380 stopni, nawiew 50. Po gorszej ręce akurat lutowanie, bo nie lubię tą ręką lewą ściągać, prawą grzać, ale troszkę kadr tego wymaga, może poradzę.
Najdłużej zawsze przylutowana jest, najtrudniej do ściągnięcia nóżka masy, bo pole masowe jest dużo, odbiera temperaturę. Ale poszło. I teraz, póki płyta ciepła, obczyszczamy sobie pola lutownicze, bo potem na zimnej płycie będzie nam źle. To nie muszą być jakoś super wyczyszczone, bo kość się na tym posadzi. Tu się nie ma co znęcać nad tą płytą. Po prostu obczyszczone zostawiamy. Dobra, wkładamy kość. Ja mam programator, no ja mam Swoda trójkę. Natomiast można to z powodzeniem zrobić na programatorach typu EZP, kupionej za 100 zł, czy nawet mniej na portalach aukcyjnych. Mam też gdzieś EZP i można to na nim zrobić, robiłem wiele razy. Są też różne zamienniki, no Swoda mam, bo KBC nim można programować. Dobra, przechodzimy na pulpit. Zanim przejdziemy na pulpit, doczytujemy sobie model laptopa X550C. Wpisujemy sobie X550C BIOS bin. Szukamy pliku bin. Są strony darmowe. Pokażę to, jak to z darmowej strony ogarnąć, bo rewizja druga. Nie wiem, czy to jest pierwsza, czy druga. No dobra, na razie pobierzmy, nie, bez zbędnego zastanawiania się. <clears throat> Ok, udało się ogarnąć taki BIOS. Kość miała napisane 64 w nazwie, 64 megabity, czyli 8 megabajtów zgadzałoby się. Zawsze sobie to sprawdzam, czy mi się to zgadza. Ok, wpisujemy sobie SWOT. Update'u nie robię. O, dwa razy otworzyłem, jeden zamykam. Dobra, pierwsze co to musimy wybrać tryb programowania SPI 25. <clears throat> Read ID. Teraz odczytuję sobie, czy są piny wszystkie połączone odpowiednio. Co to jest za kość? Winbond 64 megabit. Jeżeli tak przynajmniej u mnie, nie wiem, czy to w każdej wersji tak jest, czy ja tak mam tutaj, jeżeli voltage jest nieznane FFF, to to jest kość 3,3 V. Jeżeli tutaj by się pojawiło napięcie między 1 tam, chyba 1,5 a 2, 2, to znaczy, że to jest kość 1,8 V. Najczęściej są albo T, albo T, 2,5 mi się nie zdarzyło, 1,2 mi się nie zdarzyło nigdy. Dobra, odczytujemy kość.
Tu widzimy jej podgląd. Ja sobie plik zawsze zapisuję na potrzeby filmu, zapisuję na pulpicie. Tutaj jest data, gdzieś to 2003 rok, 3, 17. 3, ja sobie tutaj podłoga. <clears throat> Oryg. Brak obrazu. No i to z odpowiedniego katalogu to wrzucałem z modelem laptopa i ze wszystkim mam pewność. Na razie to na testy wrzucam na pulpit. I teraz tak, w to miejsce załaduję sobie ten wsadzik. Wróć, zróbmy tutaj miejsce. Ops. I widzimy, że mimo że wrzuciłem, nic tu się nie zmieniło na początku, czyli kość raczej pochodzi, wsad raczej pochodzi od tego modelu. <clears throat> Może to oczywiście nie być prawda, no ale dlatego mam oryginał zgrany. No i co? Write. To znaczy, jeżeli mam zaznaczone wszystkie te Erase, blank, check i verify, to on sam wszystko robi. Tak jakbyście w EZP przycisnęli przycisk auto. On też wtedy automatycznie wszystko za was ogarnie. Wyzeruje kość, sprawdzi, czy jest czysta, zagra i zweryfikuje, czy jest dobrze zagrana. Wgrywanie jest bardzo szybkie na tym programatorze, zwłaszcza bez klipsa. Tutaj jest dosyć duża prędkość, na EZP może to trwać dłużej, ale tym się kompletnie nie przejmujcie. Dajcie mu się wypstrykać, jeżeli przerwiecie proces w trakcie, no to wiadomo, że kość będzie niezagrana w całości. Weryfikowanie. Poprawnie zagrane. No to co? Lutujemy kość na płytę. No i wracamy do obsadzenia kości. Pola lutownicze są wyczyszczone, a więc wielkiego problemu z tym nie będzie. I teraz tak, kropka na układzie świadczy o jego pierwszej nóżce. Czyli tutaj mamy w tej pozycji. Aha, tutaj też jakby pierwsza nóżka będzie zaznaczona też jakąś linią, ale gdyby nie była, to sobie trzeba oczyścić najpierw. Natomiast gdyby nie była, to bardzo łatwo sprawdzić, gdzie jest masa na płycie, bo masa i pin masowy będzie połączona na tym. Sprawdzić wyprowadzenie SPI, jeżeli ktoś działa w temacie, to na pamięć będzie znał. I tak obsadzać kość. Kość wrzucona w drugą stronę będzie się grzała, aż dymiła, natomiast to raczej się nigdy mi się nie uszkodziła. A w sumie, no nigdy mi się nie uszkodziła, ale w sumie też wiele razy tak nie zrobiłem, maksymalnie raz albo dwa. Zdarzyło mi się kość w drugą stronę wlutować.
I obczyszczę, żeby dobrze czytać oznaczenia. Właśnie dlatego mi się źle zdarzyło, że miałem nieobczyszczone. I nie widać było, gdzie jest pierwsza nóżka zaznaczona, bo za pierwszą nóżkę wziąłem, uznałem kropkę, przelotkę, a nie rzeczywistą kropkę na płycie. Dobra, i to mamy teraz w tę stronę. Tutaj jest, nie kropka, tutaj jest akurat kreseczka świadcząca o pierwszej nóżce. Stację mam ciepłą. Znowu załapmy sobie pierwszą nóżkę najpierw. Choć trochę. I teraz jest moment na to, żeby pęsetą wypozycjonować układzik równiutko. Teraz tutaj, zwłaszcza jeżeli ktoś na początku swojej przygody z elektroniką będzie to cynował bardzo mocno, ja sugeruję zrobić, żeby to było w miarę ładnie i w miarę fabrycznie, czyli mało cyny. Ale każdy ma swoje preferencje. To i tak będzie widać, że jest lutowane, bo błyszczy. No, jest fajnie oczywiście. Obczyścimy. Ostatnio wymyśliłem, że lepiej się to robi takim pędzelkiem cieniutkim niż tym fabrycznym, dlatego zmieniłem sobie właśnie podejście. Lepiej zbiera, między nóżki chodzi. Pierwsza próba po programowaniu BIOSu. Nie świeci dioda, przyciskam przycisk, dioda się zapaliła.
Podświetliła się matryca i jesteśmy w BIOSie. No i co? Po robocie. Ja teraz oczywiście zmienię pastę, odkurzę chociaż obudowę już optymistycznie podchodząc odkurzyłem od spodu. Włożę baterię BIOS, bo jest niewłożona. Ktoś mógłby zapytać, albo napisać komentarz, albo powiedzieć, do czego zachęcam do komentowania, bo mnie bardzo komentarze cieszą, jeżeli się podobało, jeżeli się nie podobało, też napiszcie, co się nie podobało. Jeżeli komuś się nie podoba mój styl bycia, to akurat nie piszcie, bo nic z tym nie zmienię, nic z tym nie zrobię, tak już po prostu będzie. Natomiast, co chcę powiedzieć? Ktoś mógłby napisać, że po pierwsze nie przyniosłem DMI, nie przyniosłem kluczy, nie przyniosłem numerów seryjnych. Kurczę, to naprawa musi być zrobiona tanio, ten laptop to jest Pentium. Nie ma czasu. No takie, gdyby to był Legion, cokolwiek, co ma 2-3 lata, nawet gdyby to był HP, czy jakikolwiek, powiedzmy szósta, siódma generacja, to róbmy to wtedy tak mega, mega fajnie. Zwłaszcza HP sobie nie da nie wpisać DMI, bo będzie cały czas o tym komunikat, że są puste DMI, dopóki się nie wyłączy Manufactured Mode. Sorry, przerwało. Tak jak powiedziałem, no kurczę, no Asus z Pentiumem, jakby, jaka to różnica? Jest zrobiony laptop odpalony, klient będzie zadowolony, bo ma zrobione to taniej niż bym to robił, no bo to kolejne godziny pracy, no to trzeba no trzeba poświęcić i za nie zapłacić, no niestety. Takie jest życie na serwisie, często się to tak robi. To jest troszkę znowu analogia mechaniczna, bo bardzo lubię takie analogie. Przyjeżdżając do ASO, to ci zaproponuję wymianę silnika, jeżeli ci kopci, a mechanik ci weźmie i zmieni pierścienie i będzie git. Także no, czasem trzeba to po prostu zrobić tak jak trzeba. Pokazałem taką diagnozę w miarę prostą, bez użycia miernika, co ciekawe. Zdarza się często, zwłaszcza troszkę doświadczenia, nawet tak małego jak moje, i można to zrobić bez miernika, no bo co, mierząc pół godziny zmarnować na pomiarach rezystancji, gdzie wiadomo od razu, skoro dioda świeci, że nie ma zwarcia w głównym obwodzie, może być gdzieś dalej, natomiast gdyby tam było rzeczywiste zwarcie, to klucze by się zamykały. Tutaj się klucze nie zamykały, a diody się zachowywały w sposób nieracjonalny, bo świeciła dioda włączenia, gdzie on nie odpalał, a nie reagował na przycisk, także no co, po robocie. Ja to jeszcze czyszczę, ale to już nie będę zanudzał. Dziękuję za oglądanie, do następnego, cześć!